Kolejny punkt, mamy wysoce przetworzone mięso. Tak jak zawsze mówię, ja jestem fanem mięsa, ale dobrego mięsa, ok? Więc wysoce przetworzone mięso, co ja tutaj mam na myśli? Takie rzeczy jak parówki, hot dogi, puszkowane mięso, kiełbasy, tego typu rzeczy. One są często konserwowane azotanami i azotynami, ok? I azo-, azotany i azotyny to są bardzo proste związki stworzone z azotu i mają połączenia dwóch albo trzech atomów tlenu, ok? Jaki jest z tym problem? Problem z tym jest taki, że w procesie trawiennym azotany i azotyny tracą właśnie, tracą tą molekułę tlenu, co powoduje stres oksydacyjny w naszym organizmie, czyli prowadzi do zapalenia. I co jest ciekawe, mm, najlepsze mięso, które dobrze jadło. Bardzo dobrze, Agnieszka, dokładnie. To, które, to mięso najlepsze, które było kochane i dobrze karmione. Więc azotyny to te same, to są te same związki, które znajdziecie w warzywach i uwaga, takich jak szpinak i jarmuż. Dlatego nie jestem fanem tych dwóch rzeczy. I naukowcy odkryli bardzo ciekawą rzecz, ponieważ okazało się, że te związki zmieniają się w niebezpieczne nitrozoaminy. Nitrozoaminy, kiedy są przetwarzane termiczne, termicznie w obecności białka. Więc jeżeli wrzucicie sobie jarmuż albo szpinak nawet po, po obróbce termicznej, czysto teoretycznie on nie powinien być niebezpieczny, to jednak jeżeli zrobicie to z jakimś mięsem albo z jakimś białkiem, jakimkolwiek białkiem, no to powstają właśnie te nitrozo, nitrozoaminy i to również będzie prowadziło do ogromnego stresu oksydacyjnego na waszym organizmie i do zapalenia. Stres oksydacyjny, pamiętajcie też o tym, że przyspiesza proces starzenia się, starzejecie się szybciej przez to. Więc nawet jeżeli pomyślimy tutaj o mięsach, bo cały czas wam mówię o tym, że jest mięso i mięso, więc jeżeli zakupicie sobie naturalne mięso, które, które jest wzbogacane w jakiś sposób, żeby miało lepszy smak, to tam również będą, będą obecne właśnie te azotany i azotyny i one posiada, to mięso posiada je z, z takich rzeczy jak seler na przykład, czyli jest mięso przyprawione selerem, burakiem, albo z innych naturalnych składników stosowanych w procesie peklowania, czyli peklowanie prawdopodobnie doprowadzi do tego, że to mięso będzie powodowało u Was właśnie ten wysoki stres antyok-, wysoki stres oksydacyjny, co będzie prowadziło do zapalenia.